Gość Radia Płońsk.
W Radiu Płońsk na 93,6 FM wracamy do rozmowy z Jerzym Michalakiem i do sportu, który króluje w jego życiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Te starty to czyste hobby, czy jednak szczypta rywalizacji podczas takich zawodów jest?
To znaczy tak, ja należę do klubu biegacza imieniem Piotra Sękowskiego. Wiadomo, kim był Piotr. Fantastyczna postać, świetny zawodnik, świetny człowiek. I mamy członków tegoż klubu, no, którzy przychodzą, niektórzy jak gdyby no, w jakimś sensie rezygnują z bycia członkiem, bo ze względów no, zawodowych, czasowych i tak dalej. No ja przede wszystkim uważam, że do tego trzeba podchodzić z rozsądkiem, z głową, nie na hura optymizm, gdyż no, grozi to wypaleniem szybkim. Ja zawsze wszystkim swoim kolegom, koleżankom i wszystkim, którzy rozpoczynają i tak no, po pierwszych kilku biegach uważają, że to jest taka prosta sprawa, że co bieg gdzieś tam uliczny, to będzie poprawiony rekord. Ja to rozumiem. Natomiast przychodzi taka oto sytuacja, gdzie jest tak zwany stop, to znaczy organizm dostosował się do tego treningu i praktycznie już, żeby dalej robić postęp, potrzebne są tak zwane inne bodźce. Ale bodźce, no nazwijmy to z tej sfery trochę już sportu, nie rekreacji tego typu, którą my uprawiamy, tylko sportu. I w związku z powyższym następują zniechęcenia. Ja zawsze wszystkim tłumaczę, że ja chciałbym biegać, uprawiać sport do końca swoich dni. Natomiast no, można uprawiać rok, półtora, dwa i tak się wypalić, że potem już nie będzie chęci ani możliwości takich mentalnych do tego, żeby dalej, prawda, w tym uczestniczyć.
Tak naprawdę odpowiedział chyba pan na moje następne pytanie. Butów biegowych nie zamierza pan odwieszać na kołek?
Butów biegowych na pewno nie, wręcz odwrotnie. Mam jeszcze swoje plany, takie wyzwania ciche. Chociaż mówię, że mierzę siły na zamiary, mam swoje lata. W związku z powyższym, z punktu widzenia fizjologicznego wygląda to w ten sposób. Może ktoś nie wie, ale to jest taka istota sprawy, że od 40 roku życia każdemu człowiekowi, czy on chce, czy nie chce, ubywa, a szczególnie temu, który w ogóle nie uprawia, że tak powiem, wysiłku fizycznego, ubywa 1% tkanki szkieletowo-mięśniowej. I tak do końca życia. Natomiast osobom, które uprawiają, że tak powiem, no nazwijmy to, ja to nazywam cały czas rekreacja sportowa, bo sport wyczynowy, a rekreacja sportowa to są dwie różne rzeczy. To ubywa powiedzmy 0,2, 0,3% rocznie, prawda?
Przybywa odwrotnie z kolei. Każdemu człowiekowi po 40 roku życia przybywa 1% tak zwanej tkanki tłuszczowej. Czy się chce, czy nie chce. Teraz osoba, która szczególnie uprawia sporty wytrzymałościowe, ten przybytek tej tkanki tłuszczowej jest oczywiście bardzo, bardzo minimalny. Dalej, czy komuś się podoba, czy nie, no tak są ukształtowane badania światowe. Spada tak zwana wydolność fizyczna, czyli krótko mówiąc, człowiekowi znów z kolei, który nie uprawia sportu czy rekreacji tej sportowej, będzie to ubywało szybciej, natomiast osobie, która uprawia, wolniej. Panie redaktorze, taka ciekawostka jeszcze, to jest sprawa sprzed 5 lat, udowodniona przez fizjologów kanadyjsko-szwedzko-nowozelandzkich, że wbrew pozorom ludzie z upływem lat wcale nie powinni się oszczędzać, tak jak to kiedyś taki slogan był wśród społeczeństwa, wśród lekarzy, wśród całej populacji ludzi branży, żeby właśnie troszeczkę się bardziej już oszczędzać. A właśnie, że nie. Badania wykazały, że osoby, które w tak zwanym mikrocyklu, powiedzmy raz na tydzień, raz na 10 dni, raz na 15 dni, zastosują trening, czy to siłowy, czy na basenie, czy biegowy, czy kolarski, bardzo intensywny, to jest to niesamowita wartość dodana do kwestii zdrowotno tych wydolnościowych. Także zachęcam naprawdę. Mam satysfakcję, bo wiele osób namówiłem do rekreacji w życiu swoim, do uprawiania, do biegania, do jeżdżenia na rowerze, do pływania, no tudzież, prawda, uprawiania sportów siłowych.
Jeszcze tylko jedno, przed panem jakieś konkretne starty, do których czynione są przygotowania? Czy tak zobaczymy, co będzie?
No tak, teraz ostatniej niedzieli żeśmy z córką Martą startowali w oficjalnych mistrzostwach Polski amatorów na 1 milę. Tam Marta zajęła 5. miejsce, ja 6. No ale w mojej kategorii ja startowałem z 10 lat młodszymi, bo to była kategoria najstarsza M60. To 6. miejsce jest dla mnie bardzo satysfakcjonujące. No i teraz takie w zasadzie w pierwszej części sezonu przygotowania do Mistrzostw Polski z kolei, też mastersów na 3000 metrów, które odbędą się 22 czerwca na bieżni tartanowej w Płocku. Także tutaj no jeszcze się troszkę przygotuję, zobaczymy. W przyszłym roku końcówka marca, już jesteśmy tam zgłoszeni, między innymi ja, ponieważ też Polska jest organizatorem Mistrzostw Świata biegu ulicznego w półmaratonie w Gdyni. Także tam również wezmę udział.
Życzymy więc doskonałych wyników, tyle energii co do tej pory w studiu Radia Płońsk. Jerzy Michalak, serdecznie dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.